Anna Maria Wesołowska poprowadziła dla uczniów szkół z gminy Obrazów warsztaty popularyzujące prawo. Znana z telewizyjnego ekranu sędzia spotkała się także z nauczycielami, pracownikami Ośrodka Pomocy Społecznej, radnymi oraz mieszkańcami gminy. Zajmowano się szeroko rozumianym bezpieczeństwem dzieci, odpowiedzialnością prawną, profilaktyką przemocy i uzależnień oraz wspieraniem dzieci i rodzin w trudnych sytuacjach.
Coraz trudniej jest dotrzeć do dzieci, do młodzieży, do dorosłych. Wydawało nam się, że tak silna osobowość jak Anna Maria Wesołowska to jest ktoś, kto rzeczywiście może dotrzeć do dzieci, do młodzieży, do nauczycieli, do mieszkańców i że siła jej autorytetu będzie rzeczywiście przemawiała.
I trafiała z przekazem szczególnie do najmłodszych uczestników warsztatów, których gospodarzem było Gminne Centrum Kultury w Obrazowie.
Bardzo wiele się dowiedzieliśmy na temat spraw sądowych, tego, co możemy zrobić, żeby naprawić sytuację w domu. Naprawdę wiele potrzebnych informacji.
Edukacja nie tylko prawnicza jest niezbędna i to bez względu na wiek, podkreślała Anna Maria Wesołowska.
Potrzebna nam jest i to, jak ja mówię, od przedszkola do pola. Przedszkolaki muszą wiedzieć, że kochamy je nad życie, ale często krzywdzimy nieintencjonalnie. Ja dzisiaj maluchy pytałam, jakie macie marzenia. Powiem rodzicom, jak się wieczorem z nimi spotkam. Rodzice myślą, że dzieci marzą o grach komputerowych, o piesku, kotku, a ja dzisiaj usłyszałam, żeby oni ciągle nie krzyczeli, żeby nie siedzieli z telefonem komórkowym przy uchu, żeby mieli dla nas więcej czasu, żeby nas przytulali, żeby nie palili, bo ja kocham mojego tatę i chcę, żeby on długo żył i był zdrowy. I to jest też fragment edukacji rodzicielskiej, ale czy rodzice przyjdą? Nie wiem. Rodzice są dzisiaj najtrudniejszym odbiorcą tej edukacji, a jednocześnie najważniejszym, bo to rodzina tworzy społeczeństwa. Tej rodzinie może się dziać dobrze i wtedy to społeczeństwo kwitnie, jest uśmiechnięte, radosne, ale też może być i przemoc, i wiele trudności, problemów. Chociaż ja dzisiaj też dzieciakom o tym mówiłam. Problemy były, są i będą. One są nieodłączną częścią naszego życia, ale kiedy przychodzą, to musimy sobie z nimi radzić.
Edukacja prawna to dawanie ludziom mocy i przekonania, że prawo jest po stronie człowieka, stwierdziła gościni spotkania.
Żeby dać ludziom moc i świadomość, że prawo jest po stronie człowieka. Miejmy tego świadomość.
Ja, kiedy siedziałam za stołem sędziowskim, miałam takie mylne przekonanie, dzisiaj wiem, że jak będę rzetelnym sędzią, to będę ludziom służyła. Dzisiaj wiem jedno, prawo będzie ci służyć, jak je poznasz i potrafisz je w sposób prawidłowy wyegzekwować, bo prawo stoi po twojej stronie.
Była sędzia wierzy w młodzież, że ta potrafi się odnaleźć w obecnej rzeczywistości i dla nich prawo będzie zawsze prawo znaczyć.
Bardzo mocno wierzę w młodzież. W nich jest ogromna siła. Jak dzisiaj widziałam u nastolatków łzy w oczach, to ja wiem, że oni coś w swoim życiu przewartościują. Bo nieraz wystarczy jeden moment, żeby w głowie takiego młodego człowieka zrodziła się myśl, moje życie należy do mnie i to ja muszę nim mądrze pokierować. Mimo tych wszystkich przeciwności losu, które dzisiaj występują. Dzieciaki bardzo mocno skandowały, każda bójka jest przestępstwem. Ustawka to nie głupia zabawa, to przestępstwo zagrożone karą więzienia. Mam nadzieję, że mimo dziwnych przykładów dzieci będą znały prawdę.
Także dorośli byli zadowoleni z poszerzenia wiedzy i świadomości o prawie. Ich zdaniem to była doskonała lekcja profilaktyki.
Sędzia Maria Anna Wesołowska nie tylko przypomniała młodzieży i nam również od strony prawnej złe działania, jeśli młodzież będzie podejmowała, co od strony prawnej ich czeka, a zarazem podkreśliła ważną informację dla dzieci, mówiąc im, że powinni dbać o to, aby ich życie było bezpieczne, zdrowe, z dala od używek, nałogów, oczywiście i bez przemocy.
Jakość i celowość warsztatów spuentował Grzegorz Połeć.
Ja jestem nauczycielem z zawodu. Utrzymać uwagę dzieci przez 45 minut to jest naprawdę sztuka i dotyczy to zarówno dzieci młodszych, z klas młodszych, jak i z klas starszych. Wydaje mi się, że to jest cała odpowiedź na to, jak skuteczna jest pani sędzia w tym, co robi.
Z Obrazowa dla STV Info Jerzy Strzyż.